Zaraz się muzyka rozkręci. Ale musi się zbuferować.
Dobra, cicho.
Czekaj, zbuferuję się, ja powiem.
Dobra.
Ale kręć, to kręć!
No, kręcę, kręcę. Nie, jeszcze nie. Aż się filmik się zaczął, ale...
Spin ball.
Trzy ludzie się fajnie patrzą. No to co? Kręcę, kręcę, kręcę. <laughs> No trochę wam nie idzie w rytm.
Pokaż masaż.
Wiktor, za blisko idziesz, no.
Ty weź czapkę zrzuć. Na bilet.
Ej, dawajcie, zbieramy na bilet dla Aleksa. Ej, no nie zdążyłam.
Koniec.
Nie, nie jeszcze. Jeszcze Kuba. No nie przełaź mi.
Dawaj jakiegoś coś lepszego.
Jakiegoś friza leć.
Ale ściągnij brodę, będzie lepiej.
No, bo ci ten kaptur lata.
Czerwony ten bajer jest. Ja już nie chcę.
Juhu.
Wyciąłem, jest, to dalej nakręca się i nie, to trzeba wyciąć.
Nie, o! Jezu, nie mogę z nich.
Czekamy stąd.
Tak jak tą głową. Ej, ej, weź, bo mi wy...
Ej, odsuń go, no.
No patrz.
Ale mamy ty.
No.
To będzie na mixtapie. Kiedy robimy mixtape'a?
Dobra.
Fuck yeah. Dobra, masz.
<laughs>